Jestem w kolejnym vlogu domowym i dzisiaj pokażę Wam stylówki na ciepłe dni, żeby do też stylówki na upał. I mam już pierwszą stylówkę na sobie. I to są mm, takie spodenki, taka koszulka. Koszulka jest taka, która ma taką siateczkę. Pokażę Wam tak. O, widzicie taką siateczkę? O, tak Wam pokażę taką siateczkę. I ma takie, ma taki nadruk też. Ja ją mam z cztery L z Decathlonu. Bardzo przewiewna do, na upał, na ciepłe dni. Ja tu połączyłam tą koszulkę. Jest taka koszulka na ramiączkach. Taka tą koszulkę połączyłam ze spodenkami takimi niebieskimi, takimi też na upał. Yy, ma takie grafiki. Tak to wygląda. Yy, te spodnie mają też taki szeleszczący materiał, yy, ponieważ mają funkcję i spodnie do chodzenia, i w lecie do basenu, no jako kąpielówki. Teraz pokażę taki myk. Możecie sobie tak zrobić, tak podwyższyć, lub możecie sobie tak podłożyć. Widzicie to, nie? No. No tak wygląda pierwsza stylówka. Lecimy z drugą stylówką. I następna stylówka będzie, będzie, będzie też w podobnym kolorze. W podobnym kolorze będzie stylówka. I też to będzie koszulka ze spodenkami.
I już się Wam pokazuję. No, już pokazuję się. Tak koszul koszulka. <laughs> Tak, tak stylówka wygląda. Jak widzicie, jest to zwykła koszulka na, na ramionczkach. Taka na upał, idealna. Tak wyglądają plecy. A tak, a tak przód. Także idealna koszulka na upał. Tam mamy spodenki też idealne na upał. Także mm, tak one wyglądają. Ostatki takie białe. Tam, o, tutaj takim kwiecistym jest w tej grafice. Także idealna stylówka na upał. Polecam. Przechodzimy do, do następnej stylówki. I następna stylówka gdzie będzie też będzie ładna stylówka. Dużą tą stylówkę Wam zaraz pokażę. Też będą ładne koloryki. Już Wam pokazuję. I tak ta stylówka wygląda. Trochę na sportowo. Yy, że możecie poćwiczyć i tak po prostu chodzić. Yy, że mamy taką koszulkę jakby sportową, taką różową. Ja mam koszulkę z Decathlonu. Yy, wszystkie rozmiary, które pokazuję, to te rozmiary to M albo L. Także spokojnie.
Ma, mareczka, marka koszulki Damios albo cztery F. Taka koszulka na to takich szare, szare, takich szaleczkach jakby, takich większych. Yy, także no tak ona wygląda. To mam takie niebieskie spodenki, też jak w takiej grafice, jak w wstawkach. I taką, i tak ładnie wygląda również na upał czy na ciepłe dni. Się prezentuje. Przechodzimy do kolejnej stylówki. Następna stylówka będzie podobna, ale też ciekawa. Opa. To jest, to jest koszulka. Kosztowała mnie piętnaście złotych. Ja mam zapinkę. Ja mam, ja, ja mam pepką. Yy, I to jest rozmiar L. Taka dłuższe L. <laughs> Także tu ma zakładane rękawki. Tu ma takie wstawki. Robi taka długa, to można tak zrobić. Tak się prezentuje. Albo tak do lasu po domu. Też idealnie, czy na ciepłe dni. Także polecam. I ostatnia stylówka. Przechodzimy do ostatniej stylówki. Następna stylówka też ma ładny kolor. To jest taka, o, jaka ładna stylówka, słuchajcie, bardzo ładna niebieska na ciepłe Yy, tutaj mam, mamy koszulkę za dwadzieścia pięć złotych z, z Pepco. <laughs> Co ja mam, co ja z tym Epikiem mam dzisiaj? Ja, ja nie wiem. Yy, <laughs> mam taką grafikę z napisem. Już po, z rękawkiem. Tak ona się prezentuje. Chyba wszyscy chodzą do Pepco. No, chyba wszyscy chodzą do Epika, znaczy no. <laughs> No tak ona się, tak ona wygląda, bardzo ładna stylówka. No ja tu mam rozmiar M. Więc taka y, ładna koszulka. Także to ode mnie. Jeśli się jakąś stylówką zainspirowałyście lub zaciekawiliście, to dać w komentarzu. Czy też napisać w komentarzu, co nosicie tego lata. No i wbijajcie do mnie na Instagrama Wiatrowska Zuzanna. Pamiętajcie o konkursie, który trwa do dwudziestego siódmego sierpnia. Nadaję Wam nagrody. I co? Dajcie jakąś łapkę do góry, subskrypcję, a my widzimy się za tydzień w sobotę. Cześć!